Będzie ją można nawet spróbować, bo nadaje się to do jedzenia. Pandemia na przykład bardzo ciekawie zmieniła rynek kawy.
Wspólnie z panem Kawą Grzegorzem Sieronią, cukiernią Uborowskiej i przede wszystkim restauracją Miastova, która znajduje się w Mielcu na Regmencie przy ulicy Legionów, zaprosiliśmy Mielczan na, na takie kameralne pierwsze spotkanie pokazujące pozytywnego Mielczanina, Mielczanina z pasją, Mielczanina z dużą wiedzą na temat tego, co robi.
Przedstawiłem im krótką historię kawy, jak kawa rośnie, jak dojrzewa, jak się przerabia, jak się pali, a potem w jaki sposób ją najlepiej przyrządzić i jak stworzyć ten swój ulubiony napój. Od piętnastu lat zawodowo zajmuję się wypalaniem kawy.
Wspólnie spędziliśmy kilkadziesiąt minut, posmakowaliśmy kilku kaw, takich prawdziwych kaw, prawdziwych ziaren.
Super, warto. Ja miałem wielką przyjemność, że mogę się dzielić swoją pasją, swoimi opowieściami o kawie, które pewnie niektórzy już słyszeli, jak odwiedzają nas w sklepie. Myślę, że jeżeli ktoś ma tylko ochotę, to powinien takie coś zorganizować sobie.
Gorąco zapraszam wszystkich Mielczan z pasją do współpracy, do wspólnych spotkań. Jako portal Hej Mielec jesteśmy gotowi na współpracę w każdej chwili. Bądźmy w kontakcie.